One default, one default.
Wait, wait for me, wait for me, wait for me now.
Three, three, three.
Everyone on B, wait.
One hobbit, one hobbit.
No ma wallhacka jak chuj ten typ. No kurwa, to nie jest możliwe.
Gość kurwa każdy gap. Na pistolu podjechał tu w pierwsze tempo.
No kurwa, oni nie rozumieją, oni nie wierzą serio, że on cheatuje.
Go double damage and nade.
Nie mam double damage'u. Gram walla.
No, no.
Okay, let's do it.
Okej, dobra, robię to.
Three, two.
Coś tam chyba dostali, nie?
Ta, ja mam taką pozycję, stary.
Are they out?
Przyczajony tygrys.
They should be out.
One C, one C.
Yeah, yeah, they're out, they're out. One H P.
Three.
Omen, can you play with me?
Yes, I'm playing with you.
O, uh, Chamber close, you can maybe bait. Mam full blind. No, they out.
Three.
They out, they out. Nice. Low bullet, no nie.
Three there, three there.
No! Ubijmy! Jeszcze Omen! No tu jest, masz revive jeszcze. Nice, fajnie, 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 fajnie. Ja mam pytanie, jako inic inicjator <laughs> robię mało killi, bo aimowo nie idzie, ale mam piętnaście plus asyst, to dobrze czy niezbyt?
Nice, nice.
Tak, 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 jako inicjator często to jest czarna robota, zgadzasz się z tym?
Zgadzam się, no. Asysty się bardziej obchodzą niż fragi.
Focusing.
Jett was A.
Co, już jej tu nie ujrzę?
Back up. Nice, Digla masz ze sobą.
No to daj go, wezmę ci go.
Breaking them.
Mam full blind. Jett dash.
Ej, daliście mi knockbacka, ty.
Three guys there.
Stuna mam. Czekaj. No chuj, no pruje mnie piąty gościu! A, pruje mnie piąty typ!
Ej.
Okay, I will put my wall here and uh, here, like that, and I'm pushing with my wall, okay?
Yeah.
One B, I think.
Omen T P back. Omen was on A, Omen was on
B out.
Inside B already.
Show me a target.
Bro, you have two wires and you didn't put anyone, bro.
I'm behind, we can wait.
I'm behind with you, bro. Wait, Sova, wait, don't die, don't die.
It's back time, guys.
I can ult.
Ceiling one.
I can ult ceiling. Yeah, I ult ceiling. I have a chamber.
Oh, bridge on ceiling and chamber. Hobbit.
Co? On that. Kurwa.
Nice, good job.
Oh my.
No właśnie, mogłem na czas zagrać, żeby mu dać szansę.
Tak, ale pomyliłeś się, powiedziałeś ceiling.
Uh, My bad, I'm sorry.
A nie był celing?
Listen, can you put camera here or getting this contact and I'm gonna ult at your
Nie, no przecież zultowałeś Hobbit.
No zultowałem tu.
contact.
To A-Link jest. Tak, legit?
No, legit.
A gość dostał tu.
Nie, no co?
Jett is pushing three, I think.
Ona solo. Ta, solo.
Both dead.
Nie, main.
That guy where?
A, no, no.
Unknown.
Tak myślałem, że tu jesteś, geju. No i git. No nie miałem jak ci pomóc zbytnio, stary, ale...
Nie no, spoko, to nie jest normalne po prostu. Że gość biega gdzieś tam do drzwi.
No nie no, to co, to co, to co, to co teraz się wydarzyło, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Tak szczerze.
No ja też.
Że typ solo...
A to tak jest tak, jakby on miał mapę i pchał tam gdzieś czysto, kurwa no.
No.
Znowu będzie mnie pchał.
I put one way on three, I put one way on three.
Ej, jak będą brali orba, bądź ready na double damage, okej?
Dobra, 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 no ja ultuję. Mów mi.
Oni są B S, daję na B S, na default.
Someone T P.
Dawaj.
Side already.
Daję na default.
Nice.
Chamber also.
Tu here.
One default, one default.
Wait, wait for me, wait for me, wait for me now.
Inside, inside that. Three, three, three.
Nice.
Nice.
Good job.
Fajnie zagraliśmy, stary, o to chodzi.
Nice spike.
Czy Jett jest dobra do otwierania side'a?
Go dash, rubble.
Tak. I'm uh, pushing with my orb again.
I reveal.
O kurwa.
Nice eighty Jett.
O!
Nice.
Juno, co wypierdolił.
Minus forty last.
Jak z tym biegniesz.
No, ja mogę się wyjebać od Jett, bo moja Raze zginie w pół sekundy, kurwa.
No.
I will shock dart this.
Get out of my way!
Nothing A, C, or B.
C, maybe. Maybe.
B.
O, ho, ho.
Out B. Everyone on B, wait.
One hobbit, one hobbit.
Oh.
What?
No ładnie ci to powyszło.
Dzięki, stary. Wiesz, że to jest najlepsze, że ja dostałem stuna i na movemencie chciałem go zdodżować i stepnąłem, a i tak mnie nie sprawdzili. Yy, co mówiłeś?
Can you recon, please?
Eee, co mówiłem?
Że byłem muted chyba.
Nic w sumie.
No, już wiem, wiem, mówiłem coś po prostu.
Nie, nieważne, stary, jebać to.
I didn't see anyone. Re Reyna is rotating towards C.
I'm gonna
No kurwa, no nie, take my vandal.
Yeah.
gonna double
I reveal, I reveal on top.
Rubble one. I'm full blind.
Nice.
Push from three, push from three.
One H P, dead.
Push from three, push from three.
Reyna here close. In smoke. Stairs Reyna, stairs Reyna, side clear. Uff.
One more.
I'm still here. I'm
I reveal now.
Shit reveal. Careful left.
Chujowy ten reveal, no.
One B, one B, bridge B.
Let's go B, let's go B, no?
Ke, ke, right!
Maybe we can B.
Right close. O. No nieźle, full biało.
Oh, pushed. Our spawn. Spawn.
Chcesz drona w niego?
No.
Close M A.
Poczekaj.
On już blisko, osiemdziesiąt. Chujową miałem pozycję.
Tak?
No jest taki Kaseko, gra z nim duo.
O kurwa, ale mi wyjebało tego. To zajebiście mnie obsłużyliście. I reveal Hobbit, go push.
I mean,
Go B. O, ja mam full blind.
Go, go on him.
Oh, I, I trance, I trance.
On mi zajebał flesza.
Two city.
No fajnie ci wyjebał flasha, nie?
Rozjebałem dwóch, stary.
go back A, go back A.
Ej, behind!
Go back A, A is clear, A is clear, A is clear.
Jeba, Jett is behind.
Kurwa. I ult him, he stop.
Close left.
How the fuck?
Leży?
He, he dodged my trap, he dodged my trap. Push him behind.
Okay, don't commit into A. Don't
Okej.
Oh, how?
commit into A.
No chuj.
Kurwa.
No goście są jakimiś... Yy... No nie wiem.
No nie wiem, on przeskoczył tripa i przeszedł tutaj na W, no. I nie wiedzieliśmy o tym.
No.
Maybe C is gonna work.
Like,
To
I
On jakby na W H
wygląda...
have nothing.
grał, no.
Ale to wygląda
B and
Let's
jakby...
Przysięgam, że on jakby na W H
go. Let's go
No
grał.
into A. Go.
jakby nasz ziomek dał mu streama na Discordzie i mu mówił, gdzie ma puszować na
Let's go into A.
yeah, yeah, already it's
przykład.
No tak, no.
winnable on C.
No kurwa, to nie jest możliwe.
Gość kurwa przez każdy gap. Na pistolu podjechał tu w pierwsze tempo.
No. Dobra.
Go act like we go C and then run A. No, wychylam.
Shock dart bus? Daj, shock dart bus.
You can do it and can pick him.
No nieważne. Wytepał. B S jest. Ja go ultuję. I'm ulting inside. I have uh, Reyna.
Push Reyna.
Dead.
No jak to jest?
They have bridge don't stick together.
No ma wallhacka jak chuj ten typ.
Ta.
One Hobbit.
Ej, no ma jak chuj!
Ale ograny jak dziecko, co?
No, no jak dziecko.
Kurwa!
Jak dziecko, cheater za, za dwójkę, kurwa.
Przed C stanęliśmy i on na C, no do wyrodka, no.
Stay C, guys, again on rotate to A.
Go...
To jest odjebany ta Jett, bo ona widzi każdą lukę, kurwa, w tej grze.
Yeah, yeah. I'm gonna, I'm gonna pick in tower. Uh, can you throw reveal here?
Go run A.
Ja tu daję double damage jeszcze, żeby było legi.
O!
Nice.
Are you guys committing?
Ja.
Stuna dostałem skądś.
Ze stairsów.
Go C, go C. C is clear, C is clear.
No, I'm planting, I'm planting.
A, schody, my bad.
Okay, there's two C T, one stairs, one C T.
One H P.
Aj, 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 aj. Ale pomysł dobry.
Masz nade'a. Ja pierdolę, jak kurwa to jest możliwe? To jest niemożliwe.
Guys, please, fake C, stay here, don't peek, don't peek, don't peek versus this Jett, bro. No kurwa, oni nie rozumieją, oni nie wierzą serio, że on cheatuje. No ale gramy na haksa, kurwa. Wygrałem na cheatera, odcinek na YouTube.
Close.
Open three, doors, I mean.
Bro.
Free C, free C, free C!
No i on daje im info, gdzie my stoimy, no mu...
three B, three B, three B.
I have C, I have C, guys, I have C.
No i cheater dead, kurwa.
Can be side.
G G.
Waterfall.
Good luck, Jett.
Nice, G G.
Nice, thanks for game.
Na haksa win, na haksa!
No haks jak chuj, nie?
Na hak się wpierdolił typ! To jest chuj, nie?